Cześć kochani, teraz Wam zaprezentuję wnętrze kabiny maszyny 9MWR Mecalac. Ok, kochani, znajdujemy się w kabinie Mecalaca 9MWR. No to zaczniemy od lewej strony, od tych wszystkich tutaj guziczków, przycisków. Tak naprawdę to jest bardzo proste, kwestia opanowania. Czerwony guzik, odpięcie osprzętu, czyli odblokowanie Connect Mecalacu, zdjęcie osprzętu. Po wypięciu maszyna informuje Cię piskiem, że nie ma żadnego sprzętu, czyli guziczek obok, przytrzymać 5 sekund, dźwięk ustaje i można się poruszać maszyną bez osprzętu, jak każdą inną kołówką po drodze. O, tutaj mamy funkcję współpracy wszystkich siłowników, zwłaszcza tego silnika przedłużającego. Tutaj mamy funkcję ładowarki, czyli na prawym joysticku otwieranie, zamykanie łyżki jest na odwrót. Działa to tak samo jak w ładowarkach, wtedy można pracować tylko jednym joystickiem. Tutaj najbardziej chyba najczęściej używana przez nowych operatorów. Jeśli się jedzie tyłem, to trzeba pamiętać, że trzeba kręcić na odwrót. To jakby się miał ktoś mylić, naciska sobie guziczek, naciska sobie guziczek i jadąc tyłem porusza się tak jak przodem, czyli kierownica działa. Kręcić w lewo, maszyna skręca w lewo, kręcić w prawo, skręca w prawo. Z tej strony to by było na wszystko. A wróć, jeszcze joystick, jeszcze joystick. Mamy tutaj trzy guziczki. Na prawym joysticku też mamy trzy guziczki. To są funkcje, które można sobie ustalić pod siebie. Włączanie, wyłączanie różnych funkcji maszyny. Najważniejsze pokrętło z boku. Jak widać, tutaj się poruszamy. To jest łamanie ramienia. Najczęściej używane w Mecalacu. Chyba najbardziej sprytna rzecz w Mecalacu. Kierownica jak w każdej innej kołówce. Tutaj dwa pokrętła. Lewe pokrętło jest od trybu jazdy. Wszystkie osie skrętne. Przednia oś skrętna. Tryb kraba. Bardzo fajna funkcja, jak trzeba z ciasnego miejsca wyjechać bokiem. O, bokiem. No, to jest bardzo sprytne. Osobiście często używam. Prawe pokrętełko, blokada mostu, blokada stabilizacji, zwał jak zwał. Na środku automatyczne, otwarta kłódka jest odblokowane, zamknięta kłódka zablokowane. Od prawej strony zaczniemy od monitora. Monitor jak w każdej nowej maszynie informuje Cię o wszystkich funkcjach, jakie są powłączane na maszynie. Tu akurat mamy maszynę nieodpaloną. W Mecalacu najbardziej przydatna rzecz: tryb roboczy, tryb drogowy. Przełączamy się na tryb drogowy. Maszyna porusza się po drodze, żaden joystick poruszony nie włącza żadnej funkcji ruchu. Można jechać I nic się nie stanie. A, tryb parkingu. Osobiście mało używam. <laughs> Tutaj mamy joystick, wajchę, jak chcecie, zwał jak zwał. Lemierz i podpory. Po włączeniu, po naciśnięciu guzika na monitorze wyświetla się, którą część mamy włączoną lub którą część mamy wyłączoną. Tak jak tutaj widać. Włączamy, wyłączamy. Klimatyzacja. Jak jest ciepło, to się włączy. Tutaj guziczki. Guziczek od obrotów automatycznych, włączyć, wyłączyć. Chyba każda nowa maszyna ma tą funkcję. Wycieraczki, światła, tempomat. Tempomat to chyba przydatna rzecz na drogach, jak się jedzie, nie trzeba trzymać pedału. Naciśnie się tempomat i się jedzie. Co bym wam tu jeszcze można było powiedzieć? Łamanie kierownicy w dwóch wersjach, każdy dopasuje się do siebie. Tu mamy pedał od ramienia, czyli przedłużanie, wydłużanie ramienia, dokładnie od tego siłownika. Mamy hamulec, akurat mamy zablokowany gaz, a tu z boku się odblokowuje hamulec. Na prawym joysticku jeszcze mamy dodatkowego złącza hydraulicznego, czyli pod młot, a tutaj z tyłu odjazdy, przód, tył. Informuję oczywiście na monitorze, w którym kierunku się poruszamy.